Och, jesteśmy u kolegi Zbyszka. Przyjechaliśmy dzisiaj w odwiedziny na kawkę. Może jeszcze jakieś porady od niego. Tak se Zbysiu mieszka w pięknej miejscowości. Proszę zobaczyć. Panowie idą. Pomachajcie tu ładnie panowie do kamery. Musiałem chłopaków przywieźć, bo nie mają na paliwo. A, piękne. A ładnie doświetlone, dosłonecznione, nie? Pięknie. Młode gołąbki już odstawione. Proszę zobaczyć. Zaraz pokażemy w środku. Super. Piękna hodowla. Piękne gołębniki.
No, to jest to. Powiedz mi, co ja mam zrobić, żeby mi się samice nie parowały?
No. Karmić najpierw trzeba. 2000. Przejrzyj się.
Z jakiej to jest linie, Zbyszku?
To jest po wnuczce Wunderbranda. To jest z całej pary od Rainera Putmana, z oryginalnej gołębi. Z oryginału.
To samiczka będzie, nie?
Samiczka na 100%.
Co to brać na ciebie 2000 zł?
No to potem cię bracie wziął.
Ale to ja nie mam pieniędzy. <laughs>
To jest, Wiesiu, do ciebie.
Aha, tego co ja mam, nie? Ten powiem.
To jest niedokładnie ten.
Aha.
To jest ta linia gołębi.
Aha.
To jest ten obiecany. To ten jedzie z tobą już na 100%.
Mhm. Ja takimi gołębiami nie będę lutował, to zostawię.
To jest linia tego gołębia.
Mhm.
Co, Pawełku, piękny gołąb?
Jak go?
Ten gołąb miał 70 konkursów.
Emerytura?
Obrączkę, tak, obrączkę mu już ściąłem, bo za późno zauważyłem.
A i to jest tego paszka, czy jak?
Nie. Ja tu paszków to dopiero miałem takie nabytych przez kolega mi tu przywiózł,
Mhm. Aha.
Mógłby go pan pokazać tego?
zostawił mi. No to już dziadek, 14 lat.
Ja już go wziąłem tu, bo już mi... Poczekaj, mi się tu zacięły kółka jeszcze. Muszę chyba, bo mi widzę, że tu mi coś... Po tymi wszystkie jeżdżą, a nie wiem czemu mi tu...
To się nagięło daleko
To już jest moja dziadziunia, emeryta. Chciałem mu obrączkę. Jeszcze uratowałem mu tak nogi, bo
Od baciara my się zacinali takiego.
Mhm.
przegapiłem. Jakbyś go wziął do słońca, zobaczył oko jego. Patrz.
Mhm.
Chyba 16 albo 17 maratonów zrobił. A 500 to nie wiem ile.
Nic nie będę mówił. To masz dziecko po nim?
To będzie wnuczka, to będzie wnuczek ten. Syn jest.
A chcę jeszcze raz zobaczyć.
No, pójdziemy tam na lotowym, to ja wam pokażę, ile tam jest dzieci jego. W zeszłym...
Ale ładne, nie?
Mhm. No, takim do szpaku tu zobaczyli.
Po wnuczce Hurricana to jest. Ja mam tam parę wnuków Hurricana. Teraz jest
Do tego gołębia ci mogę kupić, jak chcesz.
Mam.
złączona razem.
Pokaż.
Teraz jest złączona cała para razem.
Weź głębia zdeptosz.
Ja to się nie martw o mnie.
To w tamtym siedzą, to przejdziemy tam, to możesz zobaczyć, nie? Cała para jest wnuk i wnuczka Hurricana. Tylko że teraz są razem, a
No to jest te szpaki tak jak u nas, nie?
Ale tu chodzi o krew, Łukasz.
Po
No ale mówię,
Bo
tym z tym.
ta sama barwa tak samo
teraz już...
Co?
Tak, bo teraz
Jaka
wychodzi, nie?
ja już na przyszły rok
cena by była po tym z tym?
Po którym z tym?
już i nie mam jak puścić, bo będą wszystkie pokrewieństwa, wiesz, o co chodzi.
Jezus. Po tym powiem.
Nie, no na razie nie ma ceny, no bo co ja ci powiem cenę popłowym, jak nie wiadomo, czy będzie miał, no nie?
Tak z gołąbką krew.
No. No to tam kupię. Kręcił.
Tak, to tak żeby... Jeszcze co zawsze kręcę, jak chodzę do gołębnika, to kręcę gówna. Żeby wszyscy wiedzieli, jak to ma wyglądać. O kurde, <clears throat> nie każdy kuma, o co chodzi. Zawsze każdemu mówię o gównach, a wszyscy się ze mnie śmieją, nie? Pojechałem kiedyś do hodowcy na gołębnik, klęknąłem na kolana i sprawdzam, jakie jest gówno, i co panu odwala. Ja patrzę, czy jest plastelinka. <laughs> No, Zbysia hodowla. Piękna. Proszę, wszystko pięknie siedzi na gnieździe. Super materiał. Wspaniałe ptaki. Wręcz przeciwnie, kapitalne. Po prezentacji nie wszystko zamieszczałem, żeby nie było wiadomo, o co chodzi, bo sobie Zbyszek może nie życzyć, ale pokazać mi pozwolił. Proszę. Tak to wygląda w tym naszym sporcie.
Tu jest syn tego starego. Komórki mu się wynajdą.
Zygo?
Nie, nie przeszkadzajcie mu.
Pilnuj.
Możecie go wziąć na sekundę. Chodź, stary. Tak, na sekundę sobie go obejrzyj. To już jest czterolatek, ale to jest maszyna.
Mhm. Jest lotowany normalnie, tak?
Co?
Lotowany.
Tu nie ma innego gołębia na tej budzie.
Aha,
To są lotniki.
aha, no, ciągnie skrzydełko.
Z młódka będzie pan leciał?
Proszę?
Z młodego pan będzie leciał?
Nie.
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 Dobra, daj go, nerwowy jest, na młode.
To jest... No to
Jeszcze tutaj u Zbyszka mamy taki <clears throat> rozpłodowy gołębnik. Też to sobie Zbysiu ciągnie materiał, jakąś podmiankę robi, wymienia, przemienia gołębie, dokłada. Naprawdę super czołowy hodowca, świetny materiał. Bardzo piękne gołębie. Zadbane, czyściutkie, piękne w rękach, ułożone. No i wyselekcjonowany niestety cały gołębnik. Nic więcej tu nie można powiedzieć. Serdecznie polecam tego hodowcę. Bardzo dobry człowiek, mądry. Oczywiście ma dużą, bardzo dużą wiedzę. Jego rejony. Fajne ściągla gołębi, gołębniczki w dobrym położeniu, słonecznym. Super. Pozdrawiam wszystkich hodowców. Pozdrawiamy serdecznie ze Świętokrzyskiego.